Impreza, której celem jest przede wszystkim wsparcie i zdrowia dzieci. I wszystkie drogi prowadzą do tego, aby dzieci nasze rodziły się, ale także miały szansę na leczenie w przypadku, kiedy mają problemy właśnie gastrologiczne. Cel, jak i idea, która już od lat towarzyszy tej akcji, jest bardzo piękna i bardzo potrzebna i widzimy to w naszych placówkach, gdzie trafiają sprzęty do ratowania tego życia. Powiat inowrocławski był zawsze motorem funkcjonowania Wielkiej Orkiestry. Teraz ma nawet i swój, swój sztab. Sztab znajduje się w Młodzieżowym Domu Kultury i bawimy się wszędzie. Pomysłowość nie zna granic. Sympatia i dobro ludzi również tych granic nie ma. Otwarcie serca dla drugiego człowieka to jest cel tej imprezy. Przy okazji bawmy się i zawierajmy znajomości, przyjaźni między naszymi jednostkami, bo w ten sposób właśnie się spotykamy i poznajemy.
Ogromny szacunek i podziękowania, że jesteście dzisiaj z nami, bo to jest szczytny cel i trzydziesty czwarty finał.
Jak co roku Ośrodek Sportu i Rekreacji włącza się w granie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Rozpoczęliśmy już wczoraj um, turniejem dla młodych piłkarzy. W dniu dzisiejszym mamy bieg właśnie z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Każdy może przebiec swój dystans i oczywiście otrzyma pamiątkowy medal.
Dzisiaj w imieniu Kujawskiego Stowarzyszenia Koszykówki wystawiliśmy na licytację przepiękną skórzaną torbę z prawdziwej skóry. Chyba pierwszą, jedyną e, taką e, klubową torbę wykonaną naprawdę, można powiedzieć, przez manufakturę sportu. E, Do tego dołożyliśmy fantastyczną koszulkę meczową e, Darrella Harrisa z autografami. No i jak widzieliśmy przed chwilą, przepiękna suma, cztery tysiące dwieście bodajże złotych. Coś niesamowitego, bardzo się, się cieszymy, że udało się taką kwotę wylicytować. Jak co roku coś udaje się prze-, przekazać i ta kwota na hali przez naszych kibiców jest fantastyczna.
Zaczęłam zbierać w sumie, mnie tak pochłonęło to, bo mam pracę, gdzie mam dobry kontakt z ludźmi. Ludzie zaczęli pytać, czy chcę się zmobilizować do tego, żeby po prostu zacząć zbierać na Wielką Orkiestrę. Zapier- zapisałam się po raz pierwszy, jak była orkiestra trzydziesta. Proszę bardzo. Proszę bardzo, serduszko. Yy, bardzo mi się to spodobało, ludzie uprzejmi, grzeczni, wspierali. No i tak to kontynuuję, jestem po raz piąty. Nie wiem, jak długo zdrówko pozwoli na to, żeby chodzić i zbierać, ale jeżeli będę przy zdrowiu, na pewno każdego roku spróbuję jeszcze pozbierać. Zbieram dlatego, że chcę naprawdę pomóc pod tym kątem, żeby, że to jest naprawdę dobra robota, do, do, dobry cel. No, tak jak słyszymy z telewizji, z, ze społeczeństwa, no, mamy się wypowiadają, że dużo dzieci zostało uratowanych. No i niech to idzie naprawdę na bardzo dobry pożytek i dzieciaczki niech rosną zdrowe, rozwijają się.
Ja jestem pierwszy raz i uważam, że jeżeli zbieramy rzeczywiście na jakiś szczytny cel, to nawet warto jest postać i po prostu wyzbierać te pieniądze.
Który? Ojeju, nie liczyłem, chyba z dziesiąty już może nawet. A dlaczego? No bo tak, po pierwsze sam jak byłem dzieckiem, to korzystałem ze sprzętu z WOŚP-u, no a poza tym, no fajnie jest pomagać innym.
Inowrocław gra z Jurkiem Oświakiem, z Owsiakiem i z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy od trzydziestu czterech lat. Dzisiaj trzydziesty czwarty finał i tak naprawdę rozpoczęty już e, jakiś czas temu, bo e, choćby wczoraj zaczęliśmy fantastycznym e, turniejem piłkarskim dla dzieci na hali widowiskowo-sportowej. Dzisiaj bieg e, z wielkim sercem, można tak powiedzieć, e, a kończymy to wszystko wspa- wspaniałym finałem w teatrze. Wiele różnego rodzaju licytacji, ciekawych licytacji, do których oczywiście wszystkich też zachęcam, ale też i różnych pokazów, między innymi pokazy pierwszej pomocy dla dzieci, malowanie twarzy. I dużo się dzieje we foyer, w teatrze, ale też i na scenie, bo mamy przecież też fantastycznych wykonawców. To wszystko po to, aby, aby czynić dobro i aby, aby faktycznie te młode brzuszki były zdrowe, bo w tym roku na te młode brzuszki zbieramy.
trzydziesty czwarty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Kujawskie Centrum Kultury, nasz sztab działa od godzin, godzin porannych, a w teatrze od godziny szesnastej i animacje na, na holu teatralnym, a na scenie Manchester, Choral Band czy Peron Wędrowny. W międzyczasie też różne liczne licytacje, także jest w czym wybierać, jest co licytować i liczymy na jak największą zbiórkę na rzecz naszych dzieci, na rzecz zdrowia brzuszków naszych dzieci.